Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Jak pojechałam na pogotowie, tam lekarz czekał na mnie. No i wzięli mnie, to mnie trzymali trzy tygodnie, zanim znaleźli, co jest. No i powiedzieli, że to zawołali męża i dzieci i powiedzieli, że jest rak. Z początku nie wiedzieli, skąd się wziął, bo było na kościach. I szukali, znaleźli na żołądku, że to z żołądka zaczęło się. Wiedziałam się, że przyjmuje pan Stobiecki, że ulecza ludzi. No i zadzwoniłam pod ten numer, co mi podali. I zaraz mnie przyjęli w sobotę. I jak pierwszy raz przyszłam, to jak zrobił mi ten pan terapii, to jak ja jechałam do domu, to już nie mogłam wytrzymać, tak mi się spać chciało i przyjechałam do domu, to mnie wszystko bolało. I położyłam się i przespałam się, i tak trzy dni mnie bolało, a później pomału wszystko ustępowało. Już te bóle znikały. I później chodziłam co miesiąc. Co miesiąc chodziłam, czy to co trzy tygodnie, żeby, no, żeby prędzej się wyleczyć. I także wszystko ustąpiło i później poszłam na badania. Lekarz mnie wysłał. Także wszystkie wyniki wykazały bardzo dobrze. Lekarz powiedział, gdyby mnie nie znał, no to by nawet nie uwierzył, że ja coś miałam w środku. I teraz chodzę na badania krwi raz w miesiącu i wszystko jest w porządku. I mówił, że mnie wyśle do tego lekarza, co powiedział, że mam raka, że będzie meryko, jak ja się wyleczę z tego, to on mówi, że on mnie wyśle do niego, że on na pewno padnie, jak mnie zobaczy. No bo nie uwierzy, że ja wyszłam z tego, a oni już mnie na śmierć skazali.
Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc pod numer siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.